Merkury właśnie wrzuca bieg wsteczny. Czy faktycznie teraz będą same komplikacje? Tak naprawdę to czas, który może nam pomóc zauważyć, co wymaga korekty. Ruch wsteczny Merkurego odbywa się w dwóch znakach, w Baranie i w Rybach. Baran lubi działać szybko, ale teraz musisz się zatrzymać, przemyśleć, czy idziesz we właściwym kierunku. Jeśli podejmowałeś ostatnio jakieś decyzje spontanicznie, mogą teraz wymagać poprawek, ale czy to pech, a może szansa na lepszą strategię? Ludzie mogą teraz wracać do nierozstrzygniętych spraw, konfliktów, ale zamiast się spierać, masz okazję, by je zamknąć raz na zawsze. Gdy Merkury cofnie się do ryb, rzeczy mogą wydawać się mniej klarowne. Możesz mieć więcej przemyśleń i emocji, ale to wcale nie znaczy, że wszystko się skomplikuje, po prostu pojawi się przestrzeń na refleksję, a powroty z przeszłości mogą dać cenne podpowiedzi. Nie jest to może najlepszy czas na wielkie decyzje, ale świetny moment, by zaufać swojej intuicji i wyciągnąć wnioski. Kiedy Merkury jest w retro w Baranie, zamiast działać bez zastanowienia, zatrzymaj się i przeanalizuj swoje kroki. W Rybach sprawdzaj, czy to, co czujesz, jest realne, czy tylko jest iluzją. Potraktuj ten czas jako okazję do poprawiania tego, co jest niedokończone. Więcej informacji znajdziesz w opisie, a teraz daj znać, jakie są Twoje osobiste doświadczenia z Merkurym w retro.